Witam, z tej strony Kamil. Postanowiłem nagrać ten film z tego względu, że po prostu na temat VIS-a 100 nie ma tak naprawdę filmów dużo wnoszących na temat tego pistoletu. Są oczywiście filmy ze strzelnic, które pokazują, jak ta broń się zachowuje, jak ona strzela. Są recenzje tego pistoletu, ale nie ma nic na temat tak naprawdę takiego szczerego sprawozdania, jeżeli chodzi o eksploatację z tego pistoletu. Jeżeli chodzi o komentarze pod tymi filmami, to one są albo skrajnie negatywne, pokazujące ten pistolet jako po prostu coś broniopodobnego, wyrób broniopodobny, bardzo negatywne, albo są takie, które bronią tej konstrukcji i też tak naprawdę, podobnie jak te negatywne, nic nie wnoszą. Jeżeli chodzi o wiedzę tutaj kogoś, to albo, nie wiem, zainteresował się tym pistoletem lub chce coś się na temat tego pistoletu dowiedzieć. No więc tak, zaczynamy. Broń przed rozpoczęciem nagrywania była sprawdzona, także jest rozładowana, pusta, nie ma amunicji. Strzał w kierunku bezpiecznym. No więc tak. Pozwolenie kolekcjonerskie posiadam od 6 lat. Nie czuję się w żadnym tego typu ekspertem, tak. Jestem amatorem. Pozwolenie kolekcjonerskie zrobiłem z tego względu, że interesuję się bronią, lubię broń, lubię jej aspekt techniczny, lubię też strzelać z broni. Pracuję z bronią, ale to jest inna sprawa, nie mająca nic tutaj do tematu. Więc po prostu jestem amatorem, hobbystą. Nie jestem w żadnym wypadku ekspertem i nie śmiem się poczuwać jako ekspert z tego względu, że mam pozwolenie na broń, bo też takie często wrażenie odnoszę, że ludzie, którzy mają pozwolenie na broń, to są wręcz ekspertami. Jak, no nie będę tutaj wymieniał, tak? Nie chcę nikogo urazić, ale skupmy się teraz na tym pistolecie. Jakie, powiedzmy, problemy mi się pojawiły od jego zakupu 2 lata temu, jakich obecnie dzisiaj problemów nie mam oraz co sądzę o tej konstrukcji per se prywatnie jako hobbysta, amator, kolekcjoner. Co mogę o tym pistolecie powiedzieć? No, jak na powiedzmy obecny wiek XXI, jak powiedzmy na rok 2024, no oczywiście broń weszła wcześniej, Szkoda, że nie 20 lat temu. Szkoda, że nie 20 lat temu wszedł taki pistolet, tylko oczywiście wcześniej, no bo oczywiście to jest następca Maga 95-98, czyli tej wersji z aluminiowym szkieletem, czyli Mag 98, tylko wygrał oczywiście kochany, lubiany i najlepszy pistolet ViS 94, tak? <laughs> No więc to jest nic innego jak liftingowany pistolet konstrukcji Mariana Gryszkiewicza Mag 95-98 do wersji powiedzmy współczesnej. On ma nieco inne kształty, części zamiennie raczej nie pasują. No i co? Mamy tutaj oczywiście mocowanie na latarkę. Także pistolet został uwspółcześniony, liftingowany. Szkoda, że nie 20 lat temu. Generalnie tak. Nim kupiłem ten pistolet, to najpierw przez około rok, chyba czy nawet 2 lata śledziłem feedback, jak jeszcze na Facebooku śledziłem grupę i po prostu śledziłem również strony internetowe na temat broni, jak on się zachowuje, jakie ma problemy. No to często był problem z nieodbijającym spustem, wypadającymi światłowodami z muszki i szczerbinki. Pod względem, jak mogę ocenić ten pistolet? No taki przeciętniak. Moim zdaniem nie zły, ale też obecnie nie wyróżnia się jako bardzo nowoczesny pistolet w żadnym względzie, tak. W mojej opinii no broń ma wysoki zamek, dość wysoko osadzona lufa, no taka konstrukcja trochę zigzauerowata, przez to pistolet przy strzale ma dość duży odrzut, ale jest bardzo celny. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, jest parę rzeczy, które mi się w nim nie podoba i podobają. Od razu powiem, że nie jestem, z tego względu, że jest to polski wyrób, znaczy nie jestem jakimś, jeżeli chodzi o broń palną, patriotą. Mam różne konstrukcje, mam pistolet Walther P38 z 73 roku powojenny, mam CZK-75, mam parę innych pistoletów, także nie kieruję się w przypadku broni palnej jakimś patriotyzmem, tylko bardziej ciekawością i może też skłoniło mnie to, że kupiłem ten pistolet, że ten feedback, który czytałem, jakie on ma wady, no nie było to w moim rozumieniu nic, czego bym nie mógł sam naprawić i jeszcze cena w tamtych latach, czyli 2,5 chyba tysiąca, jeszcze była na tyle atrakcyjna, że jak za taki pistolet, za te pieniądze byłem skłonny dać, nie? Przepraszam, nagrywam bez przygotowania, muszę sobie to w głowie pozbierać wszystko, co chcę powiedzieć.
Co ciekawe, ten pistolet, już wystrzeliłem z niego, myślę, że chyba ponad około 2000 sztuk. Nie strzelam często, tak? No, ja nie będę się chwalił, że wywalam dużo amunicji. Po prostu strzelam sobie na strzelnicy rekreacyjnie, bawiąc się. Ale co ciekawe, że w przypadku pistoletu takiego jak na przykład CZ75, który mam już chyba od początku, to był pierwszy pistolet, który zakupiłem, broń też sprawdzona, jeżeli chodzi o rozładowanie, to w Wisie 100 od początku nie miałem ani jednego zacięcia, ani jednej fajki, ani jednego nieprzeładowania. Nie wystąpiło żadne zacięcie z aspektu strzału, ruchu zamka do tyłu, pobrania naboju, czyli cały ten mechanizm. Nie nastąpiło tu ani jedno zacięcie. Praktycznie zero. Nic. A w przypadku CZ75 w tej broni zależy też od amunicji, zdarzają mi się regularne fajki, tak? Lub po prostu broń nie przeładuje. Dobrze. Kochana, fajna konstrukcja, ktoś powie, jak ty możesz coś takiego położyć obok tego czegoś broniopodobnego. Mówię, konstrukcja fajna, tylko żeby weszła 20 lat temu. W tej broni może jako broń dla wojskowych, dla wojska będzie dobra, ale co mi się nie podoba w niej, to przede wszystkim głębokie osadzenie kurka. To jest ogromna szczelina, więc jeżeli chodzi o zanieczyszczenia, gdy broń nam wpadnie w błoto, czy powiedzmy w piach, dostaną się tu nieczystości, to tak naprawdę musimy to albo wydłubywać, albo wypłukać, bo naprawdę jest bardzo głęboko wchodzi kurek. Nie wiem czemu w tej konstrukcji tak to rozwiązano, no ale ten głębokie gniazdo kurka w zamku, no mówię to, jeżeli tutaj po prostu zajdą nieczystości, dostanie się błoto, no to pistolet po prostu nie strzeli, bo skutecznie to zatrzyma kurek i nie dojdzie do odpalenia, tak. Musimy to albo po prostu wydłubać, wyczyścić. Kolejna rzecz to jest zewnętrzna tutaj szyna spustowa. Ta szyna, ponieważ podobnie jak w Berecie 92, czy też innych konstrukcjach, niektórych jest ona wyprowadzona na zewnątrz. Więc przez to moim zdaniem, że ten element wychodzi na zewnątrz, wchodzi tu pod odkładzinę, jest no, narażone to na zanieczyszczenia.
Większość konstrukcji współczesnych ma wszystko zamknięte wewnątrz broni. Nie ma elementów ruchomych na zewnątrz. To już chyba jest, myślę, od dawna odrobiona lekcja, żeby to wszystko było schowane wewnątrz i pistolet był szczelny. No tu w przypadku konstrukcji pana Mariana Gryszkiewicza tego nie ma. Zarówno w pistolecie P83, jak i tutaj Magu 95-98 i również w liftingowanym Magu, czyli tym Wisie 100, czyli wcześniej nazwanym PR15 Ragun. Moim zdaniem wcześniej ta nazwa pasowała. No niestety nadano nazwę ViS 100. No to jednak troszeczkę implikuje te dwie rzeczy. Głęboko osadzony kurek, czyli ta szczelina, i tutaj ta zewnętrzna szyna spustowa. Jakie miałem problemy z tym pistoletem? Mianowicie teraz mam założone aluminiowe okładziny. Nie robię oczywiście reklamy, ale od tego producenta. Ponieważ najsłabszym elementem tego pistoletu moim zdaniem były okładziny. Dziwne, czemu wykonano to w ten sposób, czemu one są tak dziwnie zakładane na śruby. I to jeszcze takie. Swoją drogą te śruby, szkielet pistoletu oczywiście jest tutaj aluminiowy. Są takie wstawki gwintowane, stalowe w ten szkielet i te śruby. Jest to łatwo wkrętakiem przekręcić i zniszczyć gwint aluminiowy szkieletu, w którym są te wstawki. Druga sprawa, oryginalne okładziny, no moim zdaniem od razu praktycznie do wymiany, nie? Praktycznie do wymiany, bardzo skrzypiące, plastik kiepskiej jakości, jest to do wymiany. I jedna rzecz w tym pistolecie, która mi sprawiła ogromny problem i nie mogłem dojść do czego, to dlaczego się to dzieje, to jest tutaj ten kołek mocujący, tu w tym miejscu. Po oddaniu ileś set serii strzałów, przepraszam, on zaczął tutaj się podnosić i zaczął naciskać na tą szynę spustową. Z kolei szyna spustowa dociskała się do okładki, przez to jak pistolet strzelił, to spust nie odbijał. Teraz odbija.
Chodzi bardzo ładnie, ale przez to, jak miałem te plastikowe okładziny, które początkowo myślałem, że mają wpływ na tą szynę spustową, to się okazało, że jednak ten wychodzący kołek pin dociska tą szynę i przez to spust nie odbijał. Musiałem ręcznie palcem dopychać go do przodu i wtedy on łapał, nie? I to w sumie jest no jakby jedyny chyba najważniejszy mankament, że nie zostało w tym pistolecie dopracowane dokładne osadzenie tych kołków, żeby one faktycznie się nie ruszały. Jeżeli chodzi o inne rzeczy, jakiś się naczytałem, typu, że lufa się sypie, że gubi chrom, chociaż chyba raczej ona chromu nie ma, mi się wydaje, że to jest lufa azotowana. To, że po prostu się sypią lufy, że są słabe lufy. No w moim egzemplarzu, który oddał już no nie wiem czy około 2000 strzałów, czy 1500, no nic takiego się nie dzieje, tak? No, jeżeli chodzi o ten pistolet, odkąd go posiadam, no to praktycznie przestałem na strzelnicę zabierać CZ75, sporadycznie biorę, tylko zacząłem głównie jego eksploatować po to, żeby go niszczyć i tak samo po prostu bawić się, przystrzeliwać sobie w nieskończoność go na sucho. Wiem, że to niektórych boli, ale no naprawdę, jeżeli chodzi o ten pistolet, no nie dopatrzyłem się tutaj jakichś innych wad, nic innego oprócz tego, że mówię, ten kołek się podnosił i dociskał tą szynę spustową i ona się blokowała, przez to spust nie odbijał. No nic tak naprawdę nie sprawiło mi w tym pistolecie problemu. Mówię, jest to przeciętny pistolet, nie jest on moim zdaniem jakiś ponad lepszy inne konstrukcje. Jest to przeciętny pistolet, konstrukcja taka, no mówię, zigzauerowata. Charakteryzuje się no dość dużym podrzutem, przez to, że jest dość wysoko osadzona lufa. Tylko że ja mówię, ja nie jestem niedzielnym komandosem, nie ubieram się jak żołnierz służb specjalnych na strzelnicę, nie bawię się też w strzelania dynamiczne. Strzelam sobie statycznie do tarczy, lubię też oprócz tego pogadać na temat broni, wymienić się jakimiś tam doświadczeniami i to jest generalnie tyle. Pistolet całkiem fajnie siedzi w dłoniach, całkiem fajnie się z niego strzela. Ergonomia, nie wiem. Nie mam gustu, jeżeli chodzi o ergonomię, tak. Generalnie jeżeli chodzi o CZ75, zdecydowanie lepiej, wygodniej ona mi siedzi w dłoni niż tutaj ViS 100, który no, ma, mówię, dość wysoki zamek, nie? Co tak jeszcze? Jeżeli chodzi o broń, prosta konstrukcja, tak, łatwo się rozkłada.
To jest parę części. Tutaj mamy ten tak zwany węzeł ryglowy, gdzie nam się tutaj właśnie lufa rygluje. No są ślady zużycia. Jak były nowe, to było to czarne. Nie wiem, czy to było akurat, mówię, jakoś fosfatowane, czy malowane. No, zużywa się to, tak? Ten element pracuje, więc to się tutaj ślizga cały czas. Ale pracuje to no, niezwykle poprawnie. No mówię, pistolet nie sprawia żadnych problemów. Jak miałem problem, doszedłem, że to jest problem z tym podnoszącym się kołkiem, który tutaj mi blokuje szynę spustową, no to wziąłem po prostu wybijak od Kałasznikowa, przyłożyłem, uderzyłem lekko młotkiem i generalnie wszedł on z powrotem i na razie się mi nie cofa, tak. Konstrukcja stosunkowo nowa. Jeszcze musi minąć trochę lat, nim wyjdą jakieś jego poważne mankamenty, nim po prostu te, jak to fajnie się często słyszy, choroby wieku dziecięcego. No ale na chwilę obecną, po, mówię, zrobieniu, po wbiciu tego kołka na miejsce, wymianie tych okładzin, które naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o te aluminiowe okładziny, co robi tutaj właśnie ten Carpathian Metal Works, no fajnie to siedzi, tak? Broń nic nie skrzypi, fajnie to się trzyma. No w tym momencie broń jest całkowicie metalowa, tak? No jeżeli chodzi o szkielet, to jest poza wstawkami tutaj, szyny i tak dalej, które są ze stali, no to reszta to jest aluminium plus elementy tam mechanizmu spustowego. No pracuje to poprawnie, tak? No strzela się, strzela do przodu, tak? Jest ten podrzut, o którym mówiłem, ale no mówię, broń pracuje cały czas dobrze, poprawnie, niezawodnie. Nie ma żadnego zacięcia, gdzie jak mówiłem, w przypadku CZ75, klasycznej konstrukcji, kochanej, lubianej, chwalonej, tu zdarzają mi się po prostu fajki. Co jakiś czas pistolet lubi się zaciąć lub po prostu nie wyrzucić łuski. W zależności od amunicji jest różnie, tak? Natomiast ViS 100 łyka praktycznie każdą amunicję. Łyka wszystko. Lufa, no nie wiem, czy tu nie będę widział, ale generalnie, no mówię, nic się nie sypie, nie wylatują żadne chromy jak konfetti. Ktoś mi powie, no tak, ale wiesz, ty sobie strzelasz tam statycznie na strzelnicy, tak, a ktoś to musi męczyć tą broń w terenie, jakiś powiedzmy żołnierz wojsk terytorialnych, czy i tak dalej, i tak dalej. No, zgadza się, ale praktycznie każdą konstrukcję, jak umoczycie w błocie, czy to będzie CZ75, I tu się dostaną nieczystości, no to praktycznie <laughs> niemalże na 100% ta broń zatnie się, tak. Może nie oddać strzału, może być problem z jej przeładowaniem, wyczyszczeniem. No niestety, broń to nie jest, no my w Polsce mamy trochę ten taki mit kałasznikowski tej broni, mitomaństwo takie broni niezawodnej, niezniszczalnej, niezacinającej się. To jest trochę nieprawda, bo można zrobić nawet najlepszy zamek na świecie na klucz do drzwi, ale jak nawpychamy do tego zamka zapałek, piachu, to on też się zatnie, tak? No mówię, broń nienawidzi brudu, broń nienawidzi syfu, broń no trzeba utrzymywać w czystości. Wiadomo, w warunkach bojowych to jest nie zawsze do wykonania, jest to czasem wręcz awykonalne, więc wtedy liczymy na to, że konstrukcja się nam sprawdzi, no ale w przypadku pistoletów, no niestety, no, Glock 17, z tego co się orientuję, jest taki no chyba jednym z najbardziej niezawodnych pistoletów. A to jest zupełnie co innego. No więc jeżeli chodzi o VISa 100, no mam go już 2 lata, używam, strzelam, zachowuje się dobrze. Pod względem strzelania tutaj na strzelnicy, no nie mogę na razie póki co złego słowa powiedzieć. Poza tym, że miałem z nim pewne mankamenty, jak właśnie to, że wychodził ten pin tutaj, nie? Jeżeli chodzi o tą szynę spustową i go podnosił. I przez to ta szyna spustowa tarła, dociskała się do okładziny prawej i przez to spust nie odbijał, tak? I w sumie po wbiciu tego pinu na poprawną głębokość, do tego wymiany tych okładzin na te aluminiowe, no praktycznie broń no, chodzi poprawnie, tak. No mówię, co mogę powiedzieć, tak? Średniak. Jeżeli chodzi o pistolety, to średniak. Są lepsze konstrukcje, są gorsze konstrukcje, no ale tak naprawdę jeżeli chodzi o VISa 100, no w wieku XXI, w roku 2000, już obecnie 24, no nie jest to nowoczesna konstrukcja, tak? Jest to konstrukcja kurkowa. Tak naprawdę no to jest liftingowany Mac 95-98, gdzie ja mówię, taka broń powinna wejść 20 lat temu do służby. Byłby to bardzo dobry służbowy pistolet, już może obecnie zastąpiony czymś innym. No a tak, no po prostu cóż, no mamy go, jest.
Działa i tyle, tak? Czy jest to wyrób broniopodobny? No nie powiem, tak, bo z pistoletu strzela się naprawdę celnie, tak? Aczkolwiek ja mówię, nie jestem niedzielnym komandosem, nie przebieram się za żołnierza wojsk specjalnych, nie ćwiczę strzelań też dynamicznych, tak? Strzelam sobie statycznie jako broniolub, kolekcjoner, tak? No mówię, wyrobiłem pozwolenie z tego względu, że lubię broń, chciałem ją mieć. Interesuję się też tematem broni. Jestem amatorem, nie jestem ekspertem. Mogę coś pogadać, mogę coś wymienić się poglądem, tak, na temat jak się strzela z takiej konstrukcji, takiej konstrukcji. Dzięki tutaj kolegom też ze strzelnicy, no strzelałem praktycznie z wielu egzemplarzy, no ale nie mogę powiedzieć, że ten pistolet kompletnie do niczego się nie nadaje, bo to by było no rażące. Mówię, ma on pewne wady, jak wspomniałem tutaj, głęboko osadzony kurek, może się tutaj coś nam dostać, nasypać, tak, ta no, nieszczęsna zewnętrzna szyna spustowa, co jest no, charakterystyczne, jeżeli chodzi o konstrukcję pana Gryszkiewicza, czy jak na przykład w Berettach 92 i to jest tyle, tak. Na koniec powiem, że nie odpisuję na komentarze, nie, po prostu nie mam na to czasu, jakby po prostu też, więc nie wyłączam komentarzy pod filmem, one będą, ale generalnie mało kiedy odpisuję na komentarze. Więc to tyle. Jeżeli będą komentarze jakieś tam naprawdę chamskie, rażące, no to będę starał się je po prostu usuwać, ale generalnie zostawiam wolną rękę do dyskusji, co sądzicie i tyle. Dzięki za uwagę. Miłego.